Ta sprawa prędzej czy później będzie dotyczyła Ciebie i Twojej rodziny. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym. Moi drodzy, patriarchowie są to szczególne osoby wybrane przez Pana Boga, powołane. Abraham, Izaak, Jakub, Józef. Są to ludzie, jest to rodzina, która naprawdę uczy nas wielu różnych postaw. Uczymy się na ich sukcesach, a także na ich błędach. I bardzo ważnym aspektem z ich życia, z życia patriarchy Jakuba będzie ta sprawa, o której powiemy dzisiaj. On tutaj podchodzi do tego roztropnie i to także jest dla nas ważna lekcja. A jaka? Zapraszam na dzisiejsze rozważanie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za ten dzień, dziękuję Ci za wszystkie sukcesy, za dobro, które mi się przytrafiło, które było moim udziałem. Także dziękuję Ci za wszystkie potknięcia, błędy, na których się uczę. Niech każdy błąd będzie dla mnie dobrą lekcją, z której będę wyciągał to, co mądre, szlachetne, pożyteczne dla mnie i dla innych. Tobie, dobry Boże, zawierzam to rozważanie. Proszę Cię o dary Ducha Świętego, o otwarte serce na Twoją łaskę i na Twoje natchnienia. Tobie zawierzam tych wszystkich, którzy są tutaj dzisiaj zgromadzeni. Tobie ich zawierzam przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z 49 rozdziału Księgi Rodzaju. Werset drugi. Przyjdźcie razem i posłuchajcie, synowie Jakuba, posłuchajcie Izraela, swojego ojca.
Odniosę się tylko do tego jednego wersetu, jednego zdania, ponieważ potem będą te błogosławieństwa, będą te myśli, słowa, które ojciec będzie kierował do każdego ze swoich synów. Wyobraźmy sobie scenę. Oto Jakub, ojciec 12 synów, już jest w bardzo podeszłym wieku, ma grubo ponad 100 lat. Ma świadomość tego, że jego życie zbliża się do kresu, już gdzieś to czuje, że za chwilę będzie moment przejścia. Być może w tej scenie, kiedy mamy ten 49 rozdział, już leży na swoim łóżku, jest to łoże śmierci. Są to może ostatnie chwile z jego życia. I on zaprasza do siebie swoich synów, zaprasza do siebie swoją najbliższą rodzinę i będzie im rozpisywał, przekazywał swój testament, swoją wolę. I moi drodzy, po raz kolejny, już o tym była mowa na kartach Księgi Rodzaju i o tym jeszcze będzie mowa, kiedy ktoś przekazuje następcom swoje dziedzictwo. I tutaj sobie wyobraźmy tę scenę, że jest właśnie Jakub, już starzec, leży, już może schorowany, ma coraz słabszy głos, gdzieś te siwe włosy, zmarszczki, twarz zmęczona życiem, tymi wszystkimi przeżyciami i wokół niego tych 12 synów. I jakie to jest ważne, żeby porozdzielać swoje sprawy, żeby między dziećmi porozdzielać sprawy majątkowe. Już o tym mówiłem, ale ta scena nam przypomina i to, moi drodzy, jest niesamowicie ważne. Ja jestem księdzem, rozmawiam, spotykam się z różnymi ludźmi starszymi ode mnie i mówią, że jest problem w rodzinie dotyczący spraw spadkowych, bo rodzice tego dobrze nie załatwili. I moi drodzy, też o tym mówiłem, ale przypominam, że ja jako ksiądz jestem także zobowiązany zaraz po święceniach do sporządzenia testamentu. I to, co też jest ważne, bo być może nie każdy o tym myśli, bo jeszcze będę żył ze 100 lat, tak czasami niektórzy mają wyobrażenie, niech tak będzie, ale z drugiej strony nie znamy dnia ani godziny. I nie chodzi o to, żeby żyć w psychozie strachu, ale żeby do pewnych spraw podchodzić w sposób rozważny, rozsądny, zapobiegać. Nie wystarczy dzisiaj, jeżeli ty sobie na kartce napiszesz jakiś tam swój testament. Najlepiej załatwić to z notariuszem, bo wiemy, że niestety biurokracja jest coraz większa i także te sprawy powinny być w oparciu o notariusza, o osobę kompetentną z ramienia właściwej instytucji. Jeżeli masz okazję, to wybierz się, porozmawiaj.
Załatw te sprawy, porozdzielaj dzieciom i nawet jeżeli któreś dziecko się bardziej angażowało, inne mniej, to postaraj się każdemu coś przepisać, każdemu postaraj się uwzględnić. Kolejna sprawa, jeżeli nawet, nie wiem, nie masz dzieci, jesteś osobą stanu wolnego, czy jesteś osobą młodą, młodszą, to moi drodzy, to też trzeba uwzględnić, bo na przykład dostępy do różnych kont, różnych profili, różne sprawy, którymi na co dzień żyliśmy, tym potem musi zajmować się Twoja rodzina. I jeszcze raz zaznaczam, tu nie chodzi o to, żeby żyć teraz w psychozie lęku, że na drugi dzień mam odejść z tego świata. Nie. Chodzi o to, że trzeba na życie popatrzeć realnie. To jest realizm życia, że i mnie, i ciebie kiedyś, nie wiemy kiedy, nie znamy dnia ani godziny, czeka moment przejścia z tego świata do wieczności. I też Twoja rodzina będzie musiała się zajmować wieloma sprawami, żeby je uporządkować, a niektóre będą bardzo trudne, jeżeli teraz także przez właściwe instytucje tych spraw nie uporządkujesz, jeżeli nie będą rozporządzone. Moi drodzy, naprawdę zachęcam, żeby zwrócić na to uwagę i nie chcę się tutaj, broń Boże, wymądrzać, tylko będąc już te kilkanaście lat księdzem, mając różne rozmowy i w kancelarii, i w innych przestrzeniach życia i posługi kapłańskiej, widzę, ile jest problemów na tym tle. A tutaj Jakub w tym fragmencie pokazuje nam, że on przywołuje wszystkich synów do siebie i on rozporządza. On ustawia, porządkuje te sprawy. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz. Panie Boże, ucz mnie roztropności. Panie Boże, ucz mnie roztropności. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen.
Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za dzisiejsze rozważanie. Zachęcam, żeby udostępnić dalej, polajkować, zostawić komentarz. Może właśnie dzięki Tobie ten film trafi do kogoś, kto poukłada te sprawy i dzięki temu rodzina będzie żyła w zgodzie. I kiedyś Pan Bóg Ci to policzy na plus. Nawet nie wiesz, w jaki sposób możesz zadziałać i jak komu możesz pomóc. Takie też możliwości daje internet. Zapraszam też jutro na ucztę przed śniadaniem i na wieczornik. A na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.